W roku 2002 EA miało w mojej opinii najlepszą pozycję, jaką mogło tylko posiadać na rynku gier FPS. Wydało świetnie ocenione i z czasem kultowe Medal of Honor Allied Assault, a od września miało Battlefielda, który sprzedał się w ponad pół milionie egzemplarzy. Nie był to wynik wybitny, ale dobry, a nawet bardzo dobry na debiut. Jednak już wkrótce miało dojść do pierwszych zmian, które patrząc z dzisiejszej perspektywy będą miały ogromny wpływ na historię gier ogólnie.
Poprzednio w Indiana Śmietanka.
Skończyliśmy na Battlefieldzie 1942, który wyszedł nawet całkiem nieźle. I ruszano powoli nad pracą nad kolejną częścią. Głównie w postaci nowego silnika, gdyż Refraktor nie wypadał tak dobrze w porównaniu z konkurencyjnymi FPS-ami. Podczas prac nad Refraktorem 2 wydarzyły się również dwie rzeczy. Bardzo ważne rzeczy. Ogromne rzeczy, okej?
Tomasz Liswak, witam Państwa. Zaczynamy od szóstego dnia wojny. Amerykańsko-brytyjskie siły są coraz bliżej Bagdadu, ale ich działania są bardzo utrudnione przez silny opór stawiany przez wojska irackie i przez potężną burzę piaskową na południe od Bagdadu. Burza potrwa jeszcze kilka dni. Opór Irakijczyków też szybko nie osłabnie.
Ważnym wydarzeniem w skali światowej była inwazja Ameryki na Irak w 2003 roku. Wojna z terroryzmem wchodziła wtedy w kolejną fazę i niektórzy nawet spekulowali, że jest to pewna forma trzeciej wojny światowej. Tak czy siak wydarzenia tego typu stanowią często inspirację w świecie kultury i nie inaczej było z grami komputerowymi. No i niedługo po rozpoczęciu inwazji na Irak w 2003 roku pojawiła się taka modyfikacja do Battlefielda 1942 o nazwie Desert Combat, który dział się właśnie podczas drugiej wojny w Zatoce Perskiej. Gracze grali tam jako USA i Irak, mapy zostały unowocześnione, to samo tyczyło się pojazdów, a nawet dodano helikopter jako środek walki i transportu żołnierzy do punktu. Grupa wkrótce nazwała się Trauma Studios, a modyfikacja stała się w kręgach fanów gry hitem. DICE zobaczyło potencjał i wykupiło Trauma Studios we wrześniu 2004 roku, gdzie współpracowali nad drugim Battlefieldem. Zabieg genialny, ale nie oryginalny, bo w końcu Valve o wiele wcześniej zatrudniało ambitnych fanów do firmy i wszyscy wiemy, jak teraz wygląda Team Fortress czy Counter-Strike. DICE już wiedziało, co chce zrobić. Zrobić symulator trzeciej wojny światowej dziejącej się teraz, w tym momencie. Wiecie, to trochę oczywiste, że współczesne strzelanki dzieją się mniej więcej w tym samym momencie, co w dniu wydania premiery gry. Ale w 2003 roku było to dosyć kontrowersyjne posunięcie z oczywistych względów. A wiecie, to, że sobie parę fanów zrobiło moda wojennego, to tak naprawdę odznaczenie dwóch błędnych odpowiedzi. Nadal można było popełnić błąd. I wtedy pojawia się drugie wydarzenie. Otóż EA, chcąc pompować markę Medal of Honor, nie chciało jakoś specjalnie wprowadzać większych zmian i nadal mieliśmy być turbokomandosem, który rozwiązywałby ważne dla drugiej wojny światowej zadania. Pojawiło się parę osób, którym ta stagnacja się w zasadzie nie podobała. Prezes EA powiedział, jak wam się nie podoba, to się zwolnijcie. No i zwolnili się, założyli Infinity Ward i niedługo później wydali Call of Duty, które nie dość, że było bardzo dobre, to sprzedało się w ilości podobnej co najnowsze Medal of Honor.
Skądś my to znamy, ale nie psujmy faktów. Tak czy siak EA troszeczkę się zorientowało, co się dzieje i skierowało większość swoich żołnierzy na front właśnie do walki z Infinity Ward poprzez stworzenie kolejnych Medal of Honor i w ten sam sposób DICE dostało wolną rękę do działania. Tak więc firma z Szwecji postanowiła strzelić, bardzo zresztą ryzykownie. O samej produkcji wiemy bardzo mało, oprócz tego, że w czerwcu 2005 roku Trauma Studios, przemianowane później na DICE New York, zostało zamknięte z nieznanych bliżej nam powodów, choć moim zdaniem wynikało to po prostu z pewnej innej koncepcji tworzenia wojny przez Szwedów i przez Amerykanów. I tak po prawie 3 latach DICE wypuszcza Battlefield 2, który cóż, mocno się zmienił. Po pierwsze sama oprawa graficzna. Silnik Refraktor 2 renderuje więcej, lepiej i ładniej. Eksplozje i efekty są ładne, choć czasem komiczne. Warto powiedzieć, że przez silnik nie zmieniła się liczba graczy. Ta nadal wynosi maksymalnie 64 osoby, choć tylko na jednej mapie możemy tak w sumie zagrać. W większości zagramy do 32 graczy. Co na niektórych mapach sprawia, że czujemy się trochę samotni, ale to wynika z faktu, że grałem na singlu. W multi próbowałem zagrać, ale cóż, nie mogłem się nawet zarejestrować. No cóż się dziwić, gra ma ponad 20 lat. Ale jak już do jakiejś potyczki dochodziło, to była ona bardzo szybka, gwałtowna i trzeba było czasem pomyśleć, zanim coś się zrobiło. Grałem z botami na najwyższym poziomie eksperckim i często głupie podejście za blisko do przeciwnika kończyło się zgonem. Choć bywały często dziwne sytuacje. No dobra, ale kim w zasadzie gramy? Jaka jest fabuła tej gry? Mało w zasadzie wiemy, fabuła została podana dosyć skromnie. Po prostu wybuchła trzecia wojna światowa i po jednej stronie jest Unia Europejska, Ameryka, po drugiej Rosjanie, Chińczycy, a gdzieś po środku są państwa Bliskiego Wschodu i wszyscy się nawalają między sobą. Dlatego też gramy głównie na mapach podobnych do Azji i Bliskiego Wschodu. Mimo tego nie odczuwałem tego dystansu, po prostu są to gdzieś miejsca ulokowane na świecie. No i obie zwaśnione armie toczą ze sobą bój. A o co? No oczywiście, że o punkciki. Tryb Conquest dostał lekkie odświeżenie. Po pierwsze zrezygnowano na większości map z niezniszczalnego spawna, którego nie dało się zniszczyć i nadawał de facto front całej grze. W BF2 można było zająć wszystkie punkty, co kończyło się automatyczną przegraną dla drużyny, która straciła ostatni punkt i wszystkich żołnierzy. Oczywiście są mapy, które mają tą wariację i chyba nazwę je atak-obrona. Tam jedna drużyna ma niezniszczalnego respa, ale ma tylko jeden punkt, podczas gdy drużyna przeciwna ma całą resztę punktów przejmowalnych.
Stąd moje nazewnictwo tej wariacji. Mapy na tych trybach są najczęściej małe i skupione wokół piechoty, ale są bardzo ciekawe, no jeżeli drużyna dobrze gra. Jeżeli drużyna atakująca dobrze zagra, to pół biedy, bo mecz potrwa 5 minut, a jeżeli obrona chce wygrać, no to musi zabić te 160 osób, nie ma innej tak naprawdę możliwości, trzeba siedzieć i z oporem strzelać do Polaków. Polaków, którzy mieli wtedy naprawdę duże pole do wyboru. Special Forces to dosłownie komando, ma karabin z kolimatorem, flashbangiem i granatem, a druga nowa klasa, czyli support, ma ciężki karabin maszynowy, który może się przegrzać. Można rzucać amunicją i też masz granat. Jak supporta rozumiem, bo był potrzebny ktoś, kto zaopatrza resztę drużyny i ktoś, kto dosłownie może ją osłaniać zaporowym. Tak Special Forces traktuje jako silniejszą wersję Assaulta, który oczywiście dostał granatnik w ramach buffa, ale moim zdaniem to nadal nie wystarcza, żeby go wybrać. Medyk również dostał ulepszenie w postaci reanimacji. Wiecie, to normalne, gdy po strzale z czołgu w głowę czy nalotu artylerii medyk po prostu masuje atomy, kładzie byle jak defibrylator na jajkach żołnierza, a ten się budzi i nie dość, że ma full HP, to jeszcze ma dodatkową amunicję. A, teraz już wiem, czemu Rusy po 3 latach wojny posuwają się dalej do przodu. Wszystko przez tych medyków. Ale żartem żartami, ale wiadomo było, że w końcu musiało się to pojawić. Jest to fajne rozszerzenie klasy, która mogła wcześniej tylko rzucać apteczkami, a teraz może jeszcze bardziej się przydać, ratując tikety swojej drużyny. Warto powiedzieć tutaj, że ilość reanimacji jest nielimitowana, lol. Pojawiły się również składy. Od teraz musicie dołączyć do jakiegoś zespołu, maksymalnie czteroosobowego, lub stworzyć własny. Nie ma to jakiejś specjalnej funkcji, po prostu jest dowódca i reszta to członkowie składu. Dowódca otrzymuje od komandera zlecenie, gdzie atakować, co dzieje się na mapie itp. itd. Komanderem można zostać aplikując o tą funkcję w tabeli składów. Nie wiem, czy to admin rozpatruje, czy system, na singlu na pewno komputer. Gdy tą opcję dostaniemy, otwiera nam się przed nami zupełnie nowa ścieżka gry. Możemy kazać naszym podwładnym atakować, bronić punktu, możemy wysłać dla nich wielką orkiestrę świątecznej przemocy, możemy wysłać pojazd, rzucić dronem i przekroczyć granice. Ba, co dosłownie chwilę możemy w jakimś obszarze wystrzelić artylerię i wszystkie fragi idą do nas. Gra nagle staje się strategią, gdzie trzeba ustalać, gdzie się idzie, przewidywać ruchy przeciwników, a potem odpowiednio używać naszych benefitów, żeby nasza drużyna zyskała jak najwięcej. Wow! Ktoś powie, czy to przypadkiem nie jest za dużo na taki prosty symulator, a ja odpowiem, że w hierarchia w zasadzie w wojsku panuje, czy to w czasie walk, czy to w czasie pokoju. A po drugie, wydaje mi się, że to też jest efekt flirtu z klanowcami, o których zrobię kiedyś osobny materiał. Oczywiście, jeżeli wkurza nas ciągłe bombardowanie, możemy zniszczyć radar znajdujący się często w pierwszym punkcie przeciwnika, ale jak pewnie się domyślacie, ciężko jest się tam najpierw dostać, potem zniszczyć, a na końcu tak można to naprawić, ale wiecie, chaosu w grach nigdy za dużo. Ciekawą nowością był również system rank. Otóż po każdej grze multiplayerowej otrzymywaliśmy expa za zabijanie wrogów, przyjmowanie punktów, realizowanie celów. Po wbiciu odpowiedniego progu dostajemy level up.
Proste, czyż nie? I w ten sposób Battlefield zapewnił sobie stałych graczy na miesiące, jeśli nie lata. Bo ludzie, chcąc się pochwalić wirtualnym cojones, wbijają poziom, otrzymując jedynie kosmetyczne zmiany. No i mogli się pojawić w rankingu no life'ów, ale to szczegół. Genialne, choć skromne. No i pojazdy, cholerne pojazdy. Te oczywiście zostały troszeczkę zmienione. Nie latamy już samolotami, a helikopterami. Mamy czołgi, pojazdy opancerzone, pojazdy transportowe, kłady. Moim zdaniem są one trochę zbyt OP, bo praktycznie każdy pojazd może nagle mieć karabin. I jeżeli prowadzimy taki pojazd, to fajnie, bo mamy parę fragów i chaos na froncie, a jeżeli stoimy tuż przed tym pojazdem, no to cóż, papa. Dodatkowo, jeżeli zagramy jako inżynier, medyk lub wsparcie, to wchodząc do pojazdu nasi sojusznicy w naszym obrębie dostają zastrzyk naszych umiejętności. Tak, inżynier automatycznie będąc w pojeździe naprawia swój oraz kolegów z drużyny pojazd. Trochę to jest za mocne, czyż nie? Ale generalnie jeździło mi się nimi bardzo dobrze, nawet helikopterem nauczyłem się jeździć dostatecznie szybko. A to łatwo kompromitowało przeciwnika na punkcie, gdzie stracił dwa czołgi w ciągu minuty. Oczywiście Battlefield od EA to Battlefield od EA, więc musiały pojawić się płatne dodatki. No w sumie pojawił się tylko jeden płatny. Siły specjalne oferowały nowe mapy, bronie, ale co najważniejsze, lekko odświeżały frakcje, gdyż zamiast mocarstw graliśmy po prostu antyterrorystami z Rosji, Wielkiej Brytanii, USA, a no i rebelianci są, to też jest ważne. Dostajemy nowe bronie, pojazdy, choć największą nowością są mapy, głównie skoncentrowane na wariacji obrona-atak i są one bardzo dobrze skonstruowane w porównaniu z oryginalną grą. Wojska atakowane mogą łatwo schować się za neutralną linią obrony, jak budynek czy wzgórza, a to niesamowicie utrudnia działania ofensywne w ich kierunku i skutecznie przedłuża i wyrównuje szale dla drugiej strony, która nie posiada niezniszczalnego punktu odrodzenia. Pojawiły się mapy nocne, gracz musi wtedy uruchomić noktowizję i ta działa bardzo długo i regeneruje się szybko, więc o to nie martwcie się, jest to fajne urozmaicenie, ale może irytować i boleć w oczy. Pojawiły się również darmowe rozszerzenia, które zostały nazwane booster packami i w zasadzie nie różnią się niczym od takich zwykłych update'ów. Pojawiły się dwa booster packi. Pierwszy zatytułowany Euroforce dodawał po prostu frakcję Unii Europejskiej i parę nowych map, a drugi zatytułowany Armored Furas dodawał czołgi, śmigłowce, bronie i parę nowych map. Także to mimo wszystko były update'y za darmo dla graczy. Fakty są takie, że Battlefield 2 sprzedał w ciągu miesiąca 1,2 miliona egzemplarzy. Nie stanowiło to jednak konkurencji dla takiego Infinity Ward, którego Call of Duty 2 wydane w podobnym okresie zdobyło ogólnie ponad 6 milionów kopii. Choć warto powiedzieć, że o Battlefieldzie wówczas nie myślano jako głównym froncie walk pomiędzy EA a właśnie Infinity Ward. Gra ta jednak w pełni wyszła z podziemia i pokazała trochę innym grom, strzelankom, w jakim kierunku mają zmierzać. Można więc powiedzieć, że ta gra nie tylko była najważniejsza w całej serii, ale również była bardzo ważna ogólnie w historii FPS-ów. Twórcy, można powiedzieć, że poczuli się trochę pewnie i w następnej grze mieli pokazać tą pewność już w pełnej parze.